Już w niedzielę piłkarska ziemia zatrzęsie się w trzech krajach. Bezapelacyjnym hitem będzie pojedynek FC Barcelony z Realem Madryt. Na Camp Nou obie jedenastki zagrają o 3 punkty i fotel lidera hiszpańskiej La Liga. Wcześniej odwiedzimy jednak Wyspy Brytyjskie, aby śledzić rozgrzaną do czerwoności konfrontację dwóch sąsiadów z tabeli. Na słynnym Anfield staną naprzeciwko siebie ekipy The Reds i Red Devils. Buchty emocji nie zabraknie także na krajowym podwórku. Przy Bułgarskiej spotkają się aktualny mistrz z wicemistrzem kraju. Lech Poznań versus Legia Warszawa. Do usłyszenia na antenie RadioGol.pl.